Razie powiedz mi, bo y, zacząłeś mówić, że jeszcze miesiąc temu nie marzyło ci się w ogóle być tutaj w tym miejscu, osiągać takich rzeczy. Opowiedz o tym, opowiedz swoją historię.
Równy rok temu, w październiku, sprzedałem mieszkanie, zainwestowałem w siebie, w swój rozwój, wyjechałem do Tajlandii, żeby trenować, postawiłem wszystko na jedną kartę. Trudne decyzje, łatwe życie, tak? I jestem z siebie dumny i najważniejsze, no nie wiem, za wszystkich niedowiarków, którzy mówili, że źle skończę, a jestem tutaj. I wygrywam to.
Nie ma rzeczy niemożliwych, ty jesteś na to dowodem. No to w takim razie teraz już jako oficjalnie nabytek Prime Show M M A, czy jest ktoś, z kim chciałbyś się zmierzyć? Czy może jakaś wymarzona walka? Czy może jest ktoś, kogo nie lubisz, kogo chciałbyś wyzwać? To jest twój moment!
Yy, ogólnie chciałbym walki, żeby nie były łatwe, żeby przeciwnik zawsze był ciut lepszy ode mnie, żeby wygrywał doświadczenie, żeby zdobył jak największe doświadczenie. I nie wiem na razie, <laughs> z kim mógłbym zawalczyć, to wiadomo, daty, każdą walkę na pewno wezmę. I tyle. Na pewno, żeby nie były łatwe, żeby były trudne, tak jak tutaj ta walka była ciężka przyprawa, bo to daje satysfakcję i doświadczenie przede wszystkim buduje.
Wielka radość człowieka, który osiągnął wielki sukces i który pragnie kolejnych wyzwań. Michał Flow Kawalec!